Ja mam tylko syna. Te trzy, krótkie, lodowate słowa, rzucone niedbale podczas nocnej, chaotycznej relacji na Instagramie, w jednej chwili wstrząsnęły polskim internetem i zmroziły krew w żyłach tysiącom ludzi. To nie jest lapsus językowy. To jest publiczne, brutalne i, jak się wydaje, ostateczne, wyrachowane wymazanie. Wymazanie z życia, wymazanie z pamięci, wymazanie z ojcostwa. Daniel Martyniuk, syn króla disco polo, człowiek, którego życie jest niekończącym się pasmem skandali, afer i publicznych awantur, tym razem przekroczył granicę, której, jak się wydawało, nikt przy zdrowych zmysłach nie odważyłby się przekroczyć. W jednym, krótkim, bezlitosnym zdaniu, które natychmiast stało się wiralem, publicznie, na oczach całej Polski, wyparł się swojego pierwszego dziecka. Wyparł się swojej córki. Co tak naprawdę kryje się za tym szokującym, nieludzkim wyznaniem? To, co Daniel Martyniuk ujawnił w dalszej części swojej nocnej, internetowej spowiedzi, jest być może jeszcze gorsze i bardziej szokujące, bo odsłania kulisy rodzinnego dramatu, o którym do tej pory nikt nie mówił głośno. Aby w pełni zrozumieć wagę i okrucieństwo tych trzech słów, musimy cofnąć się w czasie. Cała Polska doskonale pamięta rok 2019. To był ten moment, przełom. To właśnie wtedy Daniel Martyniuk po raz pierwszy, oficjalnie, został ojcem. Na świat przyszła jego córka. Media i fani Imperium Disco Polo wstrzymali oddech. Pojawiła się nadzieja. Nadzieja na to, że oto nadszedł ten moment, w którym niespokojny, wiecznie zbuntowany syn króla disco polo wreszcie się ustatkuje. Że dorośnie i weźmie odpowiedzialność za to niewinne życie. Początkowo nawet tak to wyglądało. Młody Daniel Martyniuk pozował do zdjęć z córką, publikował rodzinne kadry, wyglądał na idealnego, zaangażowanego ojca. Ale ta fasada runęła niemal natychmiast. Pękła jak bańka mydlana. Bardzo szybko, w brutalny sposób, okazało się, że to nie on, nie biologiczny ojciec, jest w centrum życia tej małej dziewczynki. Jak wielokrotnie donosiły media, to dziadkowie król disco polo Zenek Martyniuk i jego żona Danuta przejęli na siebie większość, jeśli nie całość, codziennych obowiązków związanych z wychowaniem wnuczki. To oni stali się jej prawdziwymi opiekunami, podczas gdy Daniel, jej ojciec, kontynuował swoją medialną krucjatę, wikłając się w kolejne skandale i awantury. Przez lata ten dziwny, bolesny układ zdawał się być cichą, rodzinną umową. Ale teraz, w 2025 roku, sytuacja zmieniła się diametralnie.
Coś pękło. Daniel Martyniuk został ojcem po raz drugi. Na świat przyszedł jego syn, Florian, owoc jego nowego związku z żoną Faustyną. I to właśnie narodziny syna, tego upragnionego dziedzica, stały się katalizatorem, który doprowadził do tej przerażającej, nocnej deklaracji. To, co powiedział Martyniuk, było absolutnie świadomą, przemyślaną deklaracją, w której postanowił postawić grubą, bezlitosną kreskę między swoją mroczną przeszłością a wybraną przez siebie teraźniejszością. Mówiąc wprost, między córką a synem. W tej samej, wstrząsającej relacji, tuż po tym, jak z zimną krwią stwierdził, że ma tylko syna, dodał zdanie, które miało być usprawiedliwieniem. Dzieci nie są kartami, rozumiesz? Nie wyjaśnił tej mrocznej metafory. Zamiast tego, natychmiast przeszedł do gloryfikowania swojej obecnej sytuacji, dając jasno do zrozumienia, że tylko jego nowy syn, Florian, zasługuje na miano prawdziwego dziecka i na prawdziwą, ojcowską miłość. Stwierdził kategorycznie, z dumą w głosie: Florian jest kochany i będzie wychowywany tak jak trzeba. To jedno zdanie, będzie wychowywany tak jak trzeba, w kontekście tego, co wiemy o losie jego córki, brzmi jak druzgocący, publiczny zarzut. Jak sugestia, że jego pierwsze dziecko nie było kochane i nie było wychowywane tak jak trzeba. To podwójne uderzenie. Daniel nie tylko publicznie wymazał córkę ze swojego życia, ale też publicznie podważył sposób, w jaki jest wychowywana. A kto ją wychowuje? Jego właśni rodzice. To jest więc także bezpośredni, publiczny atak na Zenka i Danutę Martyniuków, którzy wzięli na siebie ciężar, który on sam porzucił. Ale dlaczego to zrobił? Skąd ta publiczna brutalność? Odpowiedź, którą podał tej nocy, jest być może kluczem do całej sytuacji. To jest to złoto, ten fakt, który rzuca światło na całą tę historię. Daniel Martyniuk, już bez żadnych hamulców, otwarcie przyznał, że on nigdy nie był zainteresowany ojcostwem. Stwierdził wprost, że to jego własna rodzina, jego rodzice, naciskali na posiadanie dziecka. To szokujące wyznanie. Jeśli mu wierzyć, oznacza to, że jego pierwsze dziecko, ta mała, niewinna dziewczynka, w jego oczach od samego początku była jedynie wynikiem presji, a nie jego własnej decyzji. On jej po prostu nie chciał. Twierdził, że nie czuł się gotowy na taką rolę. To stawia jego relację z córką w nowym, tragicznym świetle. Była dla niego niechcianym obowiązkiem, symbolem presji, której uległ. A teraz, gdy na świecie pojawił się syn, którego być może naprawdę chciał, postanowił dokonać publicznej egzekucji na przeszłości. To, co dla świata było postrzegane jako infantylny bunt syna marnotrawnego, w jego narracji staje się historią o byciu ofiarą rodziny, zmuszoną do ojcostwa.
Ale konsekwencje tej spowiedzi są druzgocące i mają jedną, małą ofiarę. Tę małą dziewczynkę. Dziecko, które nie prosiło się na ten świat, a już na pewno nie o takiego ojca. Dziewczynkę, która pewnego dnia dorośnie i przeczyta w nagłówkach, że jej własny, biologiczny ojciec publicznie powiedział te trzy straszne słowa: ja mam tylko syna. To zdanie jest jak wyrok, który zostanie z nią na zawsze. Daniel Martyniuk, próbując wybielić siebie, dokonał aktu niewy, publicznego okrucieństwa wobec własnego, niewinnego dziecka.